Hej, cześć, witajcie.
Pięknie grasz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobrze, Krystian opowiada o mapie, a ja będę tracksterem.
Co mogę wam powiedzieć o mapie? Mapa jest użytkownika nowego, czyli takiego, który jeszcze nie występował w odcinkach. Przyjacielu, czy to ty robisz ten dziwny dźwięk tą ciężarówką? Dziękuję.
Nie?
W takim razie, jest to pierwsza mapa, nie chcę nic zdradzać, ponieważ możemy się tego dowiedzieć sami, no chyba że chcemy z zewnątrz. W pierwszym etapie należy wciągnąć odpowiednie przyciski i tak dalej, czyli etap, który będziemy sobie tutaj przechodzić, co zresztą widzicie, jest tutaj napisane mapa by KMS z Szczecin albo KM Szczecin. Ciężko stwierdzić, o co chodzi, bo jest podzielane.
Zaparkowałem!
W mojej głowie.
Przyjaciel, wyjdź stamtąd, no.
No to ty mną poruszasz. Dzień dobry.
Mówiłem ci, że nie bawimy się w chodzenie pod ciężarówkę.
Zostaw tą ciężarówkę. Zostaw ją. Proszę.
Open. Mam czujnik i się boję wejść na niego. Nie! Dobra, dałem radę, przebiegłem.
Okej. O, klucz. <laughs> Przyjaciel.
Przyjaciel.
Więc tak. Nie usuwa.
Hej. Przyjaciel! Ale ja nic nie widziałem.
Prawy dolny. Zaznacz sobie, w sensie prawy dolny, tak jak będę ci mówił dolny, to 3 na 3 sobie zaznaczaj. Takie kwadraty. 3 na 3. Rozumiesz, o co mi chodzi? Lewy, prawy dolny, lewy górny.
Prawy dolny i nic? Przyjaciel, to jest słabe dane mi dajesz.
Potem kolejny jest na dole, mniej więcej po środku.
Ale przyjaciel, ty słabe dane mi dajesz, wiesz? Bo ja tu mam 4 tablice do przełączenia tak naprawdę.
A ja nie wiem, jak masz porozdzielane, ja mam wszystko na jednej wielkiej.
No to też mam taką jedną wielką w sumie.
No i potem jest tak mniej więcej w 3/4 na górze. Jak miałbym ci to policzyć, w sumie mógłbym ci to policzyć, ale musiałem sobie wziąć narzędzia. Ale do tego czasu to już pewnie to zrobisz, więc na spokojnie.
A, dziękuję, przyjacielu.
Spoko, spoko.
Szanuję twoją decyzję.
Już ci, przyjacielu, podaję serdeczny.
Może... Przyjacielu, wiesz co, ja myślę, że to jest zbędne, nader zbędne, ponieważ... No...
Kolumna trzecia, rząd trzeci.
Powinieneś mieć...
To mi tak nic nie mówi.
Aha. Okej. Tak też można. W takim razie ja zajmę się malowaniem.
Ja sobie otworzyłem.
Ja sobie nie mam jak otworzyć.
To nie, bo przełączyłem wszystkie przyciski, przyjacielu.
No to musisz mi wejść tam i narysować coś, albo nie wiem, albo... O, dzień dobry.
Dobrze, przyjaciel, tworzymy samochód.
Cześć.
Jakie masz części?
Nie wiem, takie same czy nie?
Chyba takie same.
Chyba podobnie. Construction zone, okej.
A to ja mam, czekaj.
Z czego budujemy? Z drewna.
Właśnie tak się zastanawiam się, nie?
Drewno, spalinówka, małe kółko, duże kółko. Gdzie jest spalinówka? To jest spalinówka, duże kółko, a to na pewno jest potrzebne. Kaczki. <laughs> Najbardziej potrzebny sprzęt dla każdego budowlańca.
Mamy kaczki tu?
Tak, ja mam 5, 6 kaczek.
Mega.
To standardowo buduję identyczny pojazd jak wszędzie.
Tu są dwa kółka? Nie, dobra. Okej, ty nie podglądaj mojego, to, bo ja cię zaskoczę.
Zaskoczysz mnie?
Tak.
O, okej. Spoko. Nie będę podglądał, nie? Żeby nie było. Okej.
Dobra.
Żeby nie było, nie będę patrzył specjalnie na ciebie, przyjacielu. Dużo tu jest skrętów.
I tak jestem za ścianą, nie? Więc wiesz.
To nie to. A, i tak nie mogę. Masz rację, i tak jesteś za ścianą, aczkolwiek jeśli bym się uparł, przyjacielu mój serdeczny, to
To tak, no oczywiście to mógłbyś podejrzeć.
mógłbym podejrzeć właśnie. No. Muszę jakoś przymocować. Dobra, jest. Teraz tak, w dół to poproszę. W sumie to już może stać na sobie. Teraz tak, potrzebuję spalinóweczki. Potrzebuję, na czym miałem siedzieć w ogóle? Aha, na takim dziwnym tym, okej. To jest to. Okej.
To jest spalinowy.
O, pyk. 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 Tu. Tu. To. Tu. To. Tu. Okej. Jak tam, przyjacielu, ci idzie?
A kończy już powoli.
A żeś traktor zrobił?
Czemu traktor?
No tak wygląda trochę.
Ale ja skorzystałem z części, które były. Czyli na skrzynce od prądu.
No ja też. A ja miałem tylko jedno kółko, więc ja nie mogłem zrobić takiego z dwoma kółkami.
Ja chyba miałem dwa. Przynajmniej chcę w to wierzyć, że były dwa tam jednak.
To co za różnica? Z przodu i tak może być jedno. Nawet z tyłu jakbyś się uparł, to mogłoby być jedno.
Nie wiem. Ale widzisz, mój pojazd jest taki nietypowy dosyć, ponieważ
Ponieważ?
no, mój pojazd składa się tylko w połowie z drewna.
O, okej, nic nie mówiłem.
Magazyn.
Co mamy tu robić? Magazyn. Jest i magazyn. Zakładam, że szukamy przycisku.
To jest jak 2 plus 2 to 4, nie?
Heh. Zależy w jakim wszechświecie. No, czy coś.
Tak? Skupiam się na szukaniu.
Dlaczego czuję, że to będzie w najmniej spodziewanym miejscu? A może mamy w coś przychodzić? Czekaj. W trzecim trzeba pomyśleć.
Nie wiem.
Okej, czyli to jest trzeci etap i tu musimy pomyśleć. A nie, dobra, Damian, nie szukaj, po prostu wal we wszystko młotkiem. O, tak jak tutaj.
Aha.
Więcej będzie tego. Wywalaj takie kartony na środek czy coś. Bo któryś tu jeszcze będzie...
O, znalazłem ścianę na pewno.
Co?
Która ma się nam otworzyć.
Okej. To jeszcze przycisk jakiś. Dobra. U nas jak ktoś pisze pomyśleć, to wygląda na to, że po prostu wal we wszystko. O, tu jest skrzynka. Przyjacielu, przycisk. Mykniesz go, czy nie?
Nie, bo nie widzę go.
Czekaj.
O, jest.
Teraz.
Tknąłem go.
Już?
Niektóre kartony jest strasznie ciężko jest przesunąć.
Któraś doniczka jeszcze się ruszy zapewne, wiesz? Tak obstawiam.
To sobie znaleźliście, kurde, zabawę, no moi drodzy.
Tu się coś porusza, przyjacielu.
Ja to wiesz, ja to się gubię.
Aha, tu są ogólnie drzwi całe. Tu i tu, widzisz?
Dobra, profesjonalny youtuber, standard. Nie mam zielonego.
Któraś z tych... Ja czuję, że któraś z tych doniczek jest trefna. Któraś z nich musi być walnięta.
Okej, jest to fajny pomysł, ale...
A to jest w ogóle...
Co, przyjacielu?
Czemu jest na 105?
A, przyjaciel, chodź na chwilę, chodź, chodź przyjaciel.
Wiem, właśnie zauważyłem.
Zobacz tu w górę.
Właśnie chciałem zwrócić uwagę.
No.
Myślałem, że... To co było z tym 2 plus 2, przyjacielu?
No się tak śmieję z tego, nie?
No dawaj. Czekamy na twoją odpowiedź.
No to 6 razy 5.
<laughs> Jaki niepewny, nie?
To? No bo takie...
Ale nie, wiesz co mi się podobało? Że te drzwi poszły w jedną stronę, a potem w drugą, nie?
I się cofnęły, nie?
Tak, mi się wydaje, że to tak specjalnie zrobione, tak wiesz, tak patrzyłeś, o, dobra, tyle. I taki pewny i podchodzisz, nagle otwierają się i zamykają takie...
Takie...
Chwila, co ja zaznaczyłem? 30, tak patrzysz na to równanie?
Takie, dobrze ono jest?
Nie no, 30 jest i takie...
Takie, no...
A, jednak się otwierają. A o co chodzi z toaletami?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. O, tu coś będzie? Nie. Aha, okej. Nasze ulubione. A co jest z tym przyciskiem, nie tak?
No nie wiem, przełączyłem go właśnie.
Kliknij. A, kółka się kręcą za nami. Ej, przyjaciel, myślisz, że dałbym radę to oszukać?
Nie, to... Nie wiem, wątpię raczej. A, tak oszukać.
To cześć. <laughs> Co ty byś beze mnie zrobił? No ale nie blokuj mnie, dziękuję.
Męczyłbym się.
O. Bij pierwszy. Wow, dobre uderzenie, no nie powiem, nie powiem.
Bang! Nie no, słabo troszeczkę, wiesz?
Dawaj, masz jeden, teraz ja mam, teraz ty masz drugiego. <laughs> Usunie sobie kawałek ściany. A, wleciało.
Ona jakby miała zjechać, nie? Tak jakby na magnesie jakimś była.
Ale ty masz teraz łatwo, nie? Ja mam gorzej. O, dobra, drugi już.
Czy ja wiem?
Teraz ty.
Czy ja wiem, czy ja mam tak lepiej?
U ciebie też ta moja piłka tak dziwnie bansuje? O, nie trafiłeś, dobra, teraz ja. Odsuń się, odsuń się.
Nie wiem, czy ona...
Przeleciała tam?
Nie wiem.
Gdzie ona jest? Twoja wyleciała tu, a gdzie jest moja piłka?
Co ty gadasz? Moja tu doleciała. Bo ja wystrzeliła w kosmos.
Gdzie jest moja piłka?
Nie ma jej.
Okej, to postawię.
Dokończymy moją.
Dokończymy twoją, dobra, to ja ci pomogę.
To jednak nie dokończymy.
Gdzieże się wybił?
No właśnie.
Tu jest.
To może twoja też tu jest, co? Przyjaciel, znalazłem.
Halo, jest moja piłka. Dobra, to poczekaj, ja sobie tutaj
Nie, dobra, to przenieś ją sobie i po prostu dobijmy już i tyle, wiesz?
No tak.
Już bez liczenia.
Znowu poleciała gdzieś w kosmos, tak?
Tak, ale co, przyjaciel, tu nie ma żadnego sensora, nawet to możemy to tak... Patrz, przyjaciel, przyjaciel, szybko!
Ja po prostu chciałem udowodnić, że jestem lepszy, przyjacielu. Dobra, cokolwiek.
Tu jest mapa B, a tu jest dla.
Dla GilathissNew Hadesiak, bardzo ładnie. I nawet nikt się, nawet osoba, która to robiła, nie pomyliła się w moim niku.
I mamy tu kaczuchy.
Mój szacunek.
Mamy kaczucha tutaj i mamy świnkę jako dwóch przyjaciół.
Kaczuch długonogi, świnek.
Pośladzonogi. Nie wiem.
Może być. A co tu jest z boku napisane?
Mamy autobusy.
Moje projekty, bonus, download workshop. Aha, dobra, to jest z workshopa, tak?
O, okej.
No i tam masz tą ciężarówkę, co ci się podoba.
Czemu podoba mi się?
No bo nie, bo nią jeździłeś.
Halo, autobus! Wow, a ja gdzieś widziałem ten autobus.
Aha, musiałem to wszystko wyprowadzić.
Ja gdzieś autobus już ten widziałem, ale nie wiem.
Tutaj masz do grania i tu masz drugi autobus. Czy to jest ten sam autobus, co ty nim jeździsz?
Ej, ale jaki... Chyba jest mniejszy, wiesz?
Ten.
Jest mniejszy. Ja mam większy, widzisz? Mój jest taki
No i w ogóle widzę, że są nowe projekty autobusów.
Mój jest taki dwuczęściowy.
O, ja w ogóle swojego w złą stronę postawiłem.
Uuu. Więc słuchajcie, też tym akcentem autobusowym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Żeby nie było.
Napiszcie, jak wam się mapa podobała standardowo, jaką ocenę wy byście jej dali.
Mamy nadzieję, że wam się podobało, nam się podobało i czekamy na kolejną mapę tego autora w przyszłości.
Co, przyjacielu?
Przyjacielu... Od czego są te schody?
Jakie schody?
Te tutaj?
Od checkpointa? Może?
Aha, dobra, tak, masz rację.
Tak, no bo my nie oszukaliśmy.
Znaczy nie, no ja miałem przejść parkour, nie było, że nie wiem, nie skracaj sobie drogi na parkurze, czy cokolwiek takiego. Jak się da, to się da, tak? <laughs> Znaczy no.
No tak, więc to byłoby na tyle.
Autobusy są identyczne. Tylko że twój jest podwójny.
Tak, na tyle. Na tyle, przyjaciel.
Na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Cześć! Cześć!